Jestem w Parku Narodowym Gór Stołowych. Za chwilę będę w Karłowie. Przyjechałem pojeździć trochę na swoich ulubionych trasach i popatrzeć na Szczeliniec. Przy takiej pogodzie pięknej jak dzisiaj. No dobra, na razie. Tak, jestem właśnie w Parku Narodowym Gór Stołowych. A tu mamy rozpisane, którą stronę i dokąd. Batorówek, Pasterka, Karłów, Skalne Grzyby, trasy rowerowe i trasy dla turystów, takich pieszych. Fajnie tu. Ja jestem akurat na rowerze. Przejechałem już pewien odcinek i jadę dalej. Na razie. No, przejazd jest trochę utrudniony, ale mam nadzieję, że z nim zjadę. Bez stłuczki. Nie to co ostatnio. No kurde, jest niebezpiecznie. Muszę na chwilę zejść. No, tu będzie lepiej. O, jeszcze jedna zsiadka.
No to wygląda nieco łagodniej. Park Narodowy Gór Stołowych, obwód ochronny Pasterka. Super, no jesteśmy właśnie w Pasterce we wsi. Wieś położona na wysokości sześćset osiemdziesiąt do siedemset dwadzieścia metrów nad poziomem morza u podnóża północnych ścian Wielkiego i Małego Szczelińca w Górach Stołowych. I ma charakter rozproszonej miejscowości łańcuchowej, rozłożonej po obu stronach doliny Pasterskiego Potoku. A osada pasterka, pasterska została założona prawdopodobnie w czternastym wieku i należała do włości w Nachodzie w Królestwie Czeskim. Dobra, tyle informacji. Tak wyglądało to kiedyś. Widać nawet stare zdjęcia. Dobrze, a ja pojadę w tamtym kierunku do schroniska. Na razie. No to właśnie Pasterka. Te auta tu w ogóle nie pasują. A tu widok na Szczeliniec. Będzie widać. Ścieżka skalnej rzezi. Znajdujemy się pod schroniskiem Pasterka. Dookoła nas rozpościerają się rozległe łąki. Przed nami widoczny jest masyw Szczelińca Wielkiego i Małego. Przy takim oto kierunkowskazie fajnym. No dobra, siadamy na rower, jedziemy dalej.
No dobra, tu staniemy sobie na chwilkę, zrobimy odpoczynek przy mostku i przy strumyku. Taki ładny strumyczek. No dobra, możemy jechać dalej. To jest szlak niebieski prowadzący dalej w górę, a ja pojadę w dół.
Kolejny fajny mostek ze strumyczkiem. Dziwne odgłosy dochodziły z lasu przed chwilą, nie wiem co to było. Że jakaś dzika zwierzyna. No to mamy tak, wodospady. Wodospady Pośny, Szczeliniec Wielki i Radków, godzina trzydzieści. Zaraz, zaraz, zaraz. My jedziemy w kierunku do Radkowa. Bo to nie jest niestety trasa rowerowa. Ta inna. No i mamy lekki podjazd.
Tak, Park Narodowy Gór Stołowych, Góry Stołowe, kraina zrodzona z morza. Jestem tutaj w tej chwili. O, w tym miejscu. Przy granicy z Czechami. Tu jest Karłów, Radkowskie Skały. Właśnie zjechałem tym szlakiem i pojadę w kierunku, no nie wiem, nie widzę na razie, gdzie ja pojadę. No w każdym razie pojadę. No tak, droga nad urwiskiem prowadzi od szosy stu zakrętów do nieistniejącej dzisiaj osady Karłówek, która biegnie na wysokości siedemset do siedemset dwadzieścia jeden na, na krawędzi środkowego poziomu zrównania gór stołowych. Trasy wyglądają tak, są przyjemne bardzo, takie relaksujące. Warto się pokusić o przejazd. Na razie. Te fajne formy skalne. Fajnie to wygląda.
Jestem przed takim budynkiem i terenem, gdzie kiedyś przyjeżdżałem na wakacje, na kolonie letnie do Karłowa. Tu stały kempingi, a tam budynek pod lasem. No niesamowita historia. To wszystko jeszcze jest. Tam daleko widać budynek pod lasem. Tak zwany. Mieszkali koloniści. A ja mieszkałem tu w kampingach na tej łączce. Jeżeli ktoś będzie oglądać ten film z tych lat, niech się odezwie, proszę. Jurek Kilanowski z Reszla być może. Tu mamy Szczeliniec. Pięknie. A tu była stołówka. A w tamtym miejscu, na tym budynku była izolatka. Czyli zawsze ktoś był chory, to trzeba było tu przyjść i sobie odleżeć swoje. A tu ten budynek środkowy, pięknie. A to był plac apelowy w tym miejscu. Pięknie. Pozdrawiam wszystkich z tamtych lat, kolonistów, którzy przyjeżdżali na kolonie letnie do Karłowa. GoPro Stoppen. GoPro Stoppen. GoPro Stop. No, opuszczam już właśnie Park Narodowy Gór Stołowych, ale jeszcze rzut oka na Szczeliniec.